Tak?
Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Island. Jest, jak widać, poranek. O, fatalnie. Chciałem powiedzieć, że bardzo sypie, ale akurat przestało. W tle słyszymy jakieś ciekawe melodie. Atakujemy tygryska.
Chroń swoją skórę!
Cóż, naprawdę chciałem powiedzieć również o tym, że ta muzyka na Ingos jest fajna. Bardziej podoba mi się od tej muzyki na Gipad, to muszę przyznać. No i cóż.
W drogę!
Tak, jak ktoś napisał w komentarzu, że naprawdę fajny klimat na Ingos i się z tym bardzo zgadzam. Jak teraz można słyszeć jakieś stękanie, hua, hue, hua. To stękają drwale, którzy rąbią drzewa. <clears throat> Jak mówię, ja jestem cały czas bez siły, więc muszę uważać, bo mnie atakuje uzbrojona obywatelka. No Zak niszczy zbroję tylko. Marianna. No właśnie, no to jest właśnie drwal właśnie z takim toporem brązowym. No i cóż. <clears throat> Kurczę, no i dość dobrze mu idzie rąbanie naszej zbroi. No cóż, no tak już jest, no. Kurczę, jakbym miał siłę, to dużo szybciej by to schodziło, ale jak mówiłem, to tylko krótka wycieczka. No, jak widać, kasy mają mało, <clears throat> ale cóż. Właściwie możecie spytać, po co my tu idziemy? No cóż, my tu idziemy po to, aby odnaleźć ciało Snoopa, czyli tego detektywa, może pamiętacie. Dobra, tego będzie trzeba wykończyć.
Będzie twój koniec.
Tego Snoopa, tego detektywa, no i co? Kurczę, aż ta włócznia jest długa. No i to robimy. Czy ktoś mnie nie chce zabić od tyłu? Nie. No, to jest ta wioska drwali, jak widać duży, wow, duży, bardzo duży kwadrat, który nam wskazuje cel. No i cóż, na tym polega ta misja, no. Jeszcze wam pokażę na mapie, to jest ten obszar. Najlepiej, gdy wychodzi się z miasta, kliknąć sobie w to wejście, bo wtedy mamy po prostu bliżej. Ja właśnie tak zrobiłem.
Zgoda.
Zak wygląda już trochę jest obłupany, no cóż.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Trochę mu zimno na pewno jest. Marianie zresztą też. Dobra, jak widać tutaj mamy obywatelkę, która zaczyna przed nami uciekać. Ale nie, dla 2 punktów doświadczenia jej nie puścimy. I co znajdziemy w zwłokach? 85 zł i przedmiot misji strzałę, a w zwłokach tej obywatelki
Nie ma problemu. W porządku.
złotówkę. No cóż, warto było dla expa.
Tak?
<laughs> I dla satysfakcji. No, tak wygląda ta strzała.
Tak?
No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą wioskę drwali, no bo, no cóż.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie tu.
Kurczę, znów sypię, no. No tak mniej więcej wygląda, no i tu nie ma za dużo, nie mogę za dużo o niej tu powiedzieć, no bo to zwykła wioska drwali.
Tak? Tak.
Jeszcze tu zabiję paru drwali, no bo sami się o to proszą, no. Naprawdę, biedny Zak w tym fajnym hełmie
Tak?
starożytnym, a ci go atakują, no.
Tak?
To nie powinno tak być, naprawdę.
Nie ma problemu.
Tak, tutaj jak widać
To był zawód.
jest tygrysek, który nie może wyjść stamtąd, więc no szkoda, że nie da się tego otworzyć, ale jak mówię, zawsze można go zabić. Oczywiście dla punktów doświadczenia, no. Nie będzie się dało go podnieść, ale zawsze to tam jakieś punkty doświadczenia, prawda? A jeszcze się przesunął. Stój spokojnie i tak umrzesz prędzej czy później. No, jeszcze się. Aha, już myślałem, że koniec. No. Pięknie, no ja nie podniesiemy, no nie podniesiemy, no. Parę złotówek się straci, no. No, oczyszczę ten kawałek mapy, no bo to naprawdę, no ile było? 5 tych drwali w sumie, czy 10 w tych dwóch domach mieszka.
W porządku.
No tyle tego jest, o. Kolejny nas atakuje. Niespodzianka i... Widzieliście, co on robi? <laughs> To jest jakiś bóg. On naprawdę nie powinien tak czegoś takiego odprawić. No ale cóż. Ja się nie będę tym przejmował. Tylko to po prostu wykorzystam. Pięknie, Marianna. Cóż, Marianna na razie nie jest tak skuteczna jak Rick Łucznik, ale jeszcze chwilę poczekajmy. <coughs> Przepraszam. Jeszcze chwilę poczekajmy i taka będzie. Fu, właśnie. Proszę bardzo. No, ostatni drwale padli. Nie będę musiał tu nic oczyszczać. I teraz po prostu pobiegniemy prosto do miasta.
Biec.
Nie, to koniec.
Wreszcie była jakaś akcja, prawda?
Nie biegnę więcej.
Oczywiście tutaj jeszcze jest parę tygrysków, których nie będę wam teraz zabijał. Szczególnie, że stopy Zaka na pewno marzną na tym śniegu, prawda, Zak? <laughs> Jestem tego pewien. Dorosły biały tygrys. Ba. No, dość to zgrabnie poszło, muszę przyznać.
Nie ma problemu.
No i tutaj mamy taki wąwozik, przejście do kolejnej lokacji naszej.
Zrozumiałem.
Ajajaj. I kolejny biały tygrys. No tak to wygląda, no. Niezbyt różni się tak naprawdę Gipa do Dingos, poza tym, że jest fajniejsze i bardziej takie klimatyczne, no ale to już,
Nie mogę już dłużej biec.
Proszę.
ale to już mówiłem. No dość szybko te tygryski sobie schodzą na zawały spowodowane przeszyciem
Gdzie jest mój łuk? Tak?
W porządku.
głowy przez włócznie i cóż. No.
Och, wystarczy już. Zgoda.
No i nie stękaj.
Nie, to koniec. Nie biegnę więcej.
Nie stękaj, nie stękaj, Marianno.
W drogę.
Dobra, tutaj, no. No jak widać, tutaj są jeszcze dwie zagrody, takie, tam są krowy w środku, ale nie będę zabijał krow dla cienkiej skórki, no chyba, żebym potrzebował do zbroi, ale nie sądzę, <laughs> naprawdę nie sądzę.
W porządku.
Dobra, przechodzimy do samego miasta. Ładowanie jest. No i jak widać, co tam powie Rinas? Możemy go wreszcie zabrać, cieszycie się? Bo ja niesamowicie.
Więc chcesz mojej pomocy, czy nie?
Tak. Chciałbym, żebyś towarzyszył mi w moich wędrówkach. Lecz pewnie twoje usługi do najtańszych nie należą, a ja mam ograniczone środki.
Stary Rinas dobrze zna się na ludziach. Nie wydaje mi się, żebyś był tak prostym człowiekiem, na jakiego wyglądasz. Myślę, że ten problem z pieniędzmi nie potrwa długo. Nie wymagam na razie od ciebie nic, a później się dogadamy.
Tak, Zak naprawdę w tych majtkach nie wygląda na człowieka, który... Jak to powiedziałeś, Rinas? Wygląda na prostego? Tak, no, w tych majtkach nie za bardzo. Trochę na dziwnego wygląda. Dobra, zostawiamy Rinasa.
Rinasie, dobrze pamiętam naszą rozmowę, lecz jeszcze nie mogę ci zapewnić żadnej zapłaty.
Tak, słyszę cię. Nasza umowa na razie nie zostanie sfinalizowana, ale może powrócimy do niej później.
A może nie? <laughs> Nie, żartuję. Dobra, co nam powie Tilivar o znalezionych zwłokach? No, teraz przeprowadzę rozmowy ze wszystkimi po raz kolejny. I to będzie koniec tego odcinka, no, trochę to potrwa.
Kapitanie, znalazłem zwłoki człowieka w lesie. Został zabity tą strzałką.
Wydaje mi się, że to jest snoop, ten z miasta.
Aha, ludzie lasu pogwałcili nasz układ i zabili człowieka. Wreszcie mam powód, by pokazać tym żabostworom, kto tu rządzi. Natychmiast wyślę karną ekspedycję. Ludzie będą o tym mówić w całym Ingos. Na honor. Myślę, że powinieneś pokazać tę strzałkę gubernatorowi. On lubi takie rzeczy i nigdy nie zaszkodzi odrobina lizusostwa, czyż nie? Powiem mu o tobie, ale pamiętaj, młodzieńcze, jego ekscelencja lubi pokazywać gościom swoje kolekcje i wprost uwielbia, kiedy wzbudza to w nich podziw dla niego i jego zbiorów.
No, zobaczymy na honor, co z tego wyjdzie nam. Dobra, zobaczmy, co nam powie nasz przyjaciel. Dobra, zobaczmy, co powie przyjaciel nasz Sfer Trapper o znalezionych zwłokach.
Znalazłem ciało człowieka. Wygląda, jakby to był snoop. Spójrz, jak został zabity.
Ojej! Ludzie lasu używają takich strzał wystrzeliwanych ze specjalnych tub. Zawsze możesz dowiedzieć się, czyja to była strzała. Każdy szczep ma swoje kolory i znaki.
Jacy ludzie lasu? Nigdy o nich nie słyszeliśmy, tam skąd pochodzę.
Żyjesz i się uczysz, młodzianie. Myślałem, że są znani w całym Ingos, ale najwidoczniej nie. W skrócie, są malutkimi ludźmi, którzy żyją w lasach. Często ich widuję i nawet kilku z nich znam. Jeśli chcesz, mogę ci o nich później opowiedzieć. Wystarczy, że mnie zapytasz.
Nie zapytam. W międzyczasie, czy mógłbyś mi powiedzieć, do którego szczepu należy ta strzała?
Problem w tym, że nie potrafię odczytać znaków na tej strzale. Tylko ludzie lasu mogą to zrobić. Ale powiem ci, kto może pomóc. Kapitan Tilvar od dawna szuka jakiejś wymówki, żeby ujarzmić ludzi lasu. A teraz znalazłeś człowieka zabitego ich strzałą. Straże z pewnością wyślą karną ekspedycję. Dlatego w interesie samych ludzi lasu będzie określenie, który szczep jest za to odpowiedzialny.
Znaczy, twierdzisz, że powinienem do nich pójść i spróbować porozmawiać. Czy to w ogóle możliwe?
Właśnie tak. Ale żeby to zrobić, musisz zaryzykować swoją własną skórą, synku. Widzisz, jest kilka klanów ludzi lasu, które prowadzą pomiędzy sobą nieustanne waśnie. Na przykład biały klan ostatnio porwał opiekuna zielonego klanu i teraz przetrzymują go jako zakładnika. Widzisz, każdy klan ma swój święty kwiat. One są dla nich niczym proporcje dla naszej armii. A opiekunowie doglądają tych kwiatów. Jeśli wyzwolisz opiekuna zielonego klanu, otrzymasz od niego święty kwiat, który powinieneś zanieść do klanu. Po tym wódz z pewnością będzie chciał z tobą porozmawiać.
Wspaniale! Powiedz mi, gdzie mogę znaleźć tego opiekuna.
Słuchaj uważnie, synku. Po opuszczeniu miasta udaj się na zachód przez jezioro.
Kiedy już odnajdziesz więzienie, w którym przetrzymywany jest opiekun, nie zapomnij najpierw wyłączyć pułapki. Jasnowidz Białego Klanu jest w posiadaniu wiecznie zielonego liścia. Zabierz go i umieść na ołtarzu przed więzieniem. Znaczy, ludzie lasu nazywają to ołtarzem, ale jak dla mnie bardziej przypomina to zgniły pień pokryty muchomorami. Gdy już zdobędziesz święty kwiat, udaj się do Zielonego Klanu. Droga nie jest trudna. Idź na południe od miasta, a na pewno znajdziesz. Ich wódz zwie się Szary Liść. Znam go.
Tak. Zak jest genialny po prostu. Sfer mówi, żeby... Czy jeśli będzie chciał, to potem, żeby zapytał o ludzi lasu, a ten mówi, nie zapytam od razu. A teraz co robi? A teraz pyta.
Chciałeś mi opowiedzieć o ludziach lasu i prosiłeś, żebym ci o tym przypomniał. Powiedz.
Och tak, racja. Ludzie lasu są bardziej lub mniej dziećmi matki natury, no wiesz. Nie budują domów, nie pracują na polach i oczywiście nie mają swoich miast. Ale wcale nie są głupi. Tylko ich umysły działają zgoła inaczej od naszych. Z powodu oczywistych różnic, których ludzie nie rozumieją i zarazem nie lubią, boją się ich. Przyjrzyj się kapitanowi straży. Jaki jest dzielny! Ciągle obiecuje, że raz na zawsze upora się z ludźmi lasu. Jak myślisz, dlaczego tak mówi? Ponieważ się boi, taka jest prawda. Ale nikt nie powinien się ich bać. Możemy się od nich wiele nauczyć. Na przykład, czy którykolwiek człowiek potrafi oswoić jednorożca? Nie. A ludzie lasu robią to bez przerwy. Nawet lasy znają lepiej niż ja. Chociaż od dzieciństwa jestem łowcą. W rzeczywistości nie są zbyt zainteresowani ludźmi. Ale jeśli ktoś ich rozzłości, jego widoki na przyszłość będą naprawdę ponure. Ludzie lasu mogą być niewielkich rozmiarów, jednak ciężko się z nimi walczy. Mają specjalną broń, tuby, z których wydmuchują małe zatrute strzałki, właśnie takie, jakimi naszpikowali Snoopa.
Jaką krzywdę może wyrządzić taka mała, śmieszna rzecz? Przecież nie przebije nawet skórzanej zbroi, czyż nie?
Może być nawet i z mitrilu. W każdej zbroi są szczeliny, co wykorzystują ludzie lasu, trafiając w nie. Możesz być pewien, tam są ich oswojone jednorożce. Te bestie wyglądają naprawdę pięknie, ale jeśli je rozzłościsz, będziesz żałował, że kiedykolwiek je ujrzałeś. I jest jeszcze jedna sprawa. Ludzie lasu znają magię. Takie właśnie mamy tutaj towarzystwo. Jeśli z nimi zadrzesz, spodziewaj się kłopotów. Ale jeśli zdołasz się zaprzyjaźnić, szybko to docenisz. Taka przyjaźń może być bardzo przydatna.
No.
Bardzo ciekawa rozmowa ze Sferem, wprowadzająca nas właśnie w całe te informacje o tych ludziach lasu. Teraz jeszcze szybko przyjmiemy ponownie Rinasa, bo myślę, że już jest dość długi ten odcinek.
Bardzo przepraszam, ale chciałbym ponownie przyłączyć się do twojej grupy.
Chciałbyś? A co się stało?
Okoliczności wymagają, ażebym jak najszybciej opuścił miasto. No, podjąłem już odpowiednie środki, które zwiększyły nieznacznie moje zasoby finansowe, lecz niestety znacznie pogorszyły stosunki ze strażnikami. Czy przyjmiesz mnie z powrotem?
Nie obchodzą mnie twoje układy ze strażnikami, ale może przydać mi się twoja pomoc.
No, ja bym uważał jednak, no cóż. Ale jak ten Rinas, przepraszam bardzo, jak tak prawie żebra o to. Prawie o to żebra, żebyśmy go wzięli. Dobra, no nic.